Ten wizerunek, który kreowałeś też w mediach społecznościowych przez lata z byłą już partnerką, czy on był zawsze zgodny z prawdą? Czy ty możesz powiedzieć, że to było autentyczne, czy robiliście jednak rzeczy niektóre pod publikę?
Ja jakby nie chcę wchodzić w buty poprzedniego życia. To jest już etap totalnie zamknięty i każdy ma prawo, kto obserwuje, nie wiem, mnie na Instagramie, czy nawet jest to jakiś mój bliski znajomy, czy to jest rodzina, każdy ma prawo do swojej oceny i ocenienia tego, czy prawdziwe było wtedy, czy prawdziwe jest teraz. Ja obecnie, pokazując skrawek swojego życia, czuję się w 100% autentyczny i prawdziwy.
Ale czy żałujesz czegoś, co na przykład wstawialiście kiedyś razem? Jakichś postów, jakiejś informacji?
Nie, nie żałuję. Nie żałuję tego, ponieważ po pierwsze, nie mogę tego zmienić. Po drugie, była to jakaś część mego życia, wspaniałego życia, z którego mam dwie cudowne córki.